Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam na makijażowy filmik. Dawno takiego nie było na moim kanale, a mam ogromną ochotę właśnie usiąść i pomalować razem z Wami. Przetestujemy dzisiaj dwa produkty, na które bardzo długo się czaiłam. I nie ukrywam, że wizyta na Sephora Wonderland przekonała mnie do zakupu tych dwóch produktów. No i zobaczymy, czy warto było. Kupiłam te produkty ze zniżką po tej całej imprezie, więc no, warto było wtedy, ale czy ogólnie warto? To się przekonamy. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Ja nic nie mam na twarzy i zaczniemy od przygotowania cery, a potem Wam pokażę trzy podkłady, które teraz są moim top of the top. To co? Zapraszam, oglądajcie dalej, zróbcie sobie coś do picia, bo ten film na pewno będzie długi, bo dawno nie było na moim kanale żadnego makijażowego filmu. No, a wiem, że są tacy mimo wszystko, którzy to lubią, tak jak ja. To co? Zaczynamy. Zaczniemy od przygotowania skóry. Już mam oczywiście ją umytą, ale wypadałoby nałożyć tonik i ja na co dzień używam tonik z Sobio. Mówiłam Wam o nim nieraz, właśnie sięgam. Mój ulubiony totalnie, ten z kombuczą, ale od 2 tygodni rano używam innego produktu, który bardzo mi przypadł do gustu, czyli Fenty Skin. To jest Fat Water, czyli tonik i serum w jednym. Tutaj przekręcamy ten korek i wylewamy prosto na dłoń. Nakładamy właśnie dłonią ten tonik i serum w jednym i skóra jest tak fajnie przygotowana do nałożenia kremu, a potem dalszej części czy pielęgnacji, czy makijażu. Bardzo, bardzo się polubiliśmy. Jeżeli chodzi o konsystencję, to nie jest do końca płynna, to jest taki gęstszy tonik, dlatego jak wylewamy na dłoń, to on się nie rozlewa, tylko zostaje na dłoni. Naprawdę, no, dla mnie to jest odkrycie i jak dostałam w goodie bagu właśnie ten produkt, to myślałam sobie, że będzie takie średnie, a jest rewelacja. Także no, ja bardzo polecam i pewnie kupię drugie opakowanie, jak mi się skończy, bo fajnie skóra się czuje. Kolejny krok to nałożenie serum pod oczy, to jest Basic Lab, nawilżenie i ujędrnienie.
I jak nałożę sobie to serum, to jeszcze wykonam taki delikatny masaż. Bardzo lubię to serum, zwłaszcza pod makijaż. I teraz tak trochę sobie rozłożę serum. A masaż wykonam takim rolonem. To jest Diamond Roll z Flow. Dostałam w prezencie od Flow i Ani Lewandowskiej. Bardzo, bardzo lubię to urządzenie. Ono jest cały czas zimne, więc super działa na opuchliznę. No, dla mnie bardzo fajna sprawa i odkąd dostałam, to codziennie sobie roluję właśnie pod oczami, tutaj żuchwę, no super, naprawdę jest ekstra. Na usta nakładam balsam z Glam Shopu, który bardzo lubię i zobaczcie, już wykańczam. Ostatni krok w mojej pielęgnacji to nałożenie kremu z marki Sukin. To jest krem do skóry przetłuszczającej się. Bardzo, bardzo fajny i niewielka ilość starcza, żeby super nawilżyć skórę, ale nie wyświeca się, także bardzo lubimy się z tym produktem. Pielęgnacja już się wchłonęła, więc teraz pora na podkład i pokażę Wam trzy podkłady, które w tym okresie wiosenno-letnim mi się super sprawdzają i dwa z nich to nie do końca są podkłady, także bardzo, bardzo Wam je polecam. Pierwszy produkt to jest krem z filtrem 40 i on jest koloryzujący, świetnie wygląda na skórze. Na początku bardzo mocno się błyszczy, ale po przypudrowaniu rewelacyjnie trzyma przez cały dzień, a ja mam skórę mocno przetłuszczającą się, więc polecam. Tu jest tylko jeden kolor do wyboru, ale mam wrażenie, że on się świetnie dopasowuje do skóry. To, co trzeba wiedzieć przed zakupem tego produktu, a jest to Origins Ginseng SPF 40, to to, że nie jest to podkład, więc on nie kryje, widać fakturę skóry i ogólnie <laughs> widać skórę, ale super ujednolica koloryt i ten efekt jest bardzo naturalny, świeży, ale jest taki delikatny makijażyk, także to jest ostatnio mój ulubiony produkt na co dzień. No a jak chcę mieć trochę większe krycie, a nadal ochronę SPF, bo to jest bardzo ważne, to sięgam po krem BB z Misshy. Nie wiem, czy pamiętacie o tym produkcie, on był bardzo znany w internecie jakieś 3 lata temu. Teraz trochę mniej się o tym Mówi, a ja nadal używam i jestem z niego bardzo zadowolona. Mam kolorek 13 i tu mamy SPF 42. No, dla mnie to jest fajna sprawa, jeżeli chcę mieć troszkę większe krycie, ale nadal ochronę SPF. Także kolejna polecajka. No i podkład klasyczny, pod którego warto nałożyć SPF. Ja dzisiaj tego nie będę robić, bo nie wychodzę z domu, ale do filmu chcę nałożyć podkład. I tutaj mówię o podkładzie z Glam Shopu. Już sporo zużyłam i moim zdaniem to jest jeden z lepszych produktów, jaki jest na rynku. Mamy tu klasyk i ja mam kolor Alabaster 1, najjaśniejszy. To jest mój totalny ulubieniec i dzisiaj trafi na moją twarz, ale chcę nałożyć w takiej minimalnej wersji. Także zabieram się już do dzieła, ale te dwa produkty z SPF-em bardzo Wam polecam. Teraz sięgam po korektor z L'Oreala Infallible More Than Concealer w kolorze 322 i nakładam go delikatnie pod oczy i nie nakładam na powieki, bo dzisiaj przetestujemy bazę. Taką mega nietypową bazę. Korektor przypudruję pudrem z Glam Shopu, puder pod oczy. Mój ukochany od wielu miesięcy. Już wielu osobom poleciłam, bo moim zdaniem to jest coś rewelacyjnego. I ja jeszcze mam w takim starym wydaniu, w starym opakowaniu, ale wiem, że jest teraz w takim różowym. To jest moje ostatnie opakowanie, więc już kolejne kupię w tym takim ślicznusim. Teraz przechodzimy do brwi i pokażę Wam, jakie produkty użyję, ale myślę, że już nagram samo malowanie brwi poza filmem, żeby trochę było szybciej. A co użyję? Po pierwsze laminator z Glam Shopu, który używam już od kilku miesięcy i uważam, że jest to rewelacyjny produkt do brwi, bo super ujarzmia brwi, a one są nadal mięciutkie i pięknie się układają. No tylko żeby użyć laminatora, no to trzeba go zwilżyć i ja zwilżam tą mgiełką z Glam Shopu, a dokładnie mgiełka do twarzy wykończeniowa, bardzo fajna właśnie do aktywowania laminatora. No i będę ten produkt nakładać moim ulubionym pędzelkiem z grzebyczkiem, też z Glam Shopu i tutaj po drugiej stronie jest pędzelek. Czasem używam pomady i wtedy się super sprawdza, ale dzisiaj użyję kredki. I kredka to jest moja niezastąpiona od wielu lat, czyli Golden Rose Color 102. Nie znalazłam lepszej, także już nawet nie szukam, używam tej i jestem bardzo zadowolona. No to co, ja się zabieram za brwi i zaraz wrócę już zdecydowanie w lepszym stanie, bo jak wiemy, brwi to rama całego makijażu, twarzy i ja się tego trzymam, rzeczywiście tak jest i uważam, że może nie być całego makijażu, w sensie pomalowanych rzęs, twarzy pomalowanej, ale jak brwi są zrobione, to człowiek od razu tak świeżej, lepiej wygląda. No, to ja się zabieram za robienie brwi i widzimy się za chwileczkę. Brwi zrobione, wybaczcie za tą zmianę światła, ale pogoda mi się zmienia co 10 minut. Tak, tak jest. Zapomniałam przypudrować twarz i tutaj sięgam po puder, który używam od kilku miesięcy. To jest puder sypki, ten HD, tylko są dwie wersje, jedna taka matująca, druga rozświetlająca. I ja mam tą matującą. W środku jest puszek, którego nie używam, chyba że chcę bardziej wcisnąć puder, to się zdarza. Wysypuję trochę pudru, o. Jest on bardzo, bardzo lotny, więc uprzedzam, wszystko potem jest białe i takie śliskie. No i przypudruję całą twarz. To, co jest według mnie ważne, to to, że to jest bardzo wydajny puder, a do tego wszystkiego na zdjęciach czy w nagraniu skóra wygląda jak po Photoshopie. Pięknie tutaj się wszystko scala i wygląda tak gładko. Bardzo lubię ten puder, jak się już maluję, to właśnie ten puder używam zawsze. Jestem z niego zadowolona, na pewno wrócę do niego. Jak już jesteśmy w temacie twarzy, to podkreślę policzki. Jest to mój już zajechany różo-bronzer z Maka, ale ja go tak lubię. To jest kolor Cosmic Force i to jest taki produkt z ani różem, ani bronzerem. Taki ma dziwny kolor w opakowaniu. O, taki. Ale na policzkach wygląda tak pięknie. I to nie jest produkt, którym wykonturujecie twarz i zrobicie nie wiadomo jaki modelaż, ale to jest produkt, który na co dzień wygląda tak pięknie na policzkach jak żaden, bo jest delikatnie satynowy i macie dwa w jednym, taki właśnie różo bronzer. No bardzo lubię. Na co dzień tylko ten używam. Jest bardzo, bardzo wydajny, bo to był produkt wypiekany, także jego jest ogromnie dużo.
I pięknie się prezentuje na policzkach. W takim codziennym makijażu. Po żaden inny nie sięgam. Ciekawa jestem, kiedy mi się skończy, bo on jest jakiś taki nie do zdarcia. No to teraz przechodzimy do makijażu powiek i będziemy testować dwa produkty. Pierwszy z nich to baza pod cienie, ale tak nietypowa. To jest coś, z czym się nigdy nie spotkałam. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda. Jestem ciekawa w ogóle, jak się sprawdzi. Marka Kat Von D, teraz się jakoś inaczej nazywa. I słuchajcie, to jest baza taka mega płynna, która jest przeźroczysto-czarna. I trzeba ją bardzo mocno wstrząsnąć. Tak, i uważać, żeby nie wypuścić przy tym. No. Dobra, i tak myślę, że chyba pędzelkiem sobie nałożę, bo ja nie wiem, jaka to konsystencja jest. Dobra. I teraz tak. Może najpierw na rękę. Okej, jest mega płynna. Może jednak palcem? Uuu, ale konsystencja. Jest płynna i od razu robi się taka lepka. Przedziwna. Uuu. No zobaczymy. Czy jakoś przedłuży trwałość, to dam Wam znać za jakiś czas pewnie na Instagramie. Drugi produkt, który chcę z Wami przetestować, to paleta z Too Faced i to jest paleta, która mi się marzyła już od dawna. Dawna. I przekonały mnie dziewczyny na Sephora Wonderland. Wyciągnęły paletę i sobie ją podotykałam. I to jest taki jedwabista konsystencja cieni, że już stwierdziłam, dobra, skuszę się i kupiłam, a dzisiaj razem z Wami pierwszy raz użyję. Bardzo długo czekałam, ale chciałam nagrać film, także tada! I to jest paletka Born This Way, The Natural Nudes. I to jest pierwsza wersja. Druga wersja jest taka bardziej jesienna, ciepła i ona mi się nie podoba. A ta pierwsza jest taka chłodniejsza, bardziej różowa. Super jest to, że można zagiąć paletkę. Z drugiej strony jest lusterko, ale ja tutaj sobie tak zagnę i zobaczcie, jakie piękne są Te cienie. Maty są boskie, a te błyski, nie wiem, czy to kamera odda, ale są piękne. Także zaczynam i najpierw zacznę od tego beżowego cienia i nałożę go pod łukiem brwiowym i w wewnętrznym kąciku. Zobaczymy, jak ta baza tutaj będzie się zachowywać. Bardzo ładny beż, taki niewybielający, fajnie wygląda. Teraz sięgam po ten jasny brązik i nałożę go w załamaniu powieki i w zewnętrznym kąciku. Dzisiejszy makijaż będzie bardzo prosty i myślę, że też szybki, bo ja chcę tylko sprawdzić sobie tą paletę, a potem będę ją testować bardziej twórczo. Blendują się jak masło. No, pięknie. Dobra. Teraz nałożę taki różowy, błyszczący cień palcem. Piękny. On się tak na złoto mieni. I na środek powieki. Pięknie. Pędzelkiem, którym nakładałam beżowy cień, drugą stroną nałożę ten różowawy mat. O, i dołożę go troszkę w wewnętrznym kąciku. Jeżeli chodzi o ten iskrzący cień, to nie jest taki jak turbopigmenty. Absolutnie nie, to jest bardziej taki dzienny błysk, ale myślę, że jak nałożymy na klej typu NYX Glitter Primer, no to będzie się już tak porządnie iskrzył. Dołożę trochę tego najjaśniejszego błysku. O, on już jest taki mega masełkowaty. I dołożę w wewnętrznym kąciku.
Nic mi się tutaj nie osypuje. Rewelacja. Jeszcze sobie spoglądam bliżej na to lusterko, które jest w palecie. Pięknie to wygląda. I teraz dołożę sobie ciemniejszego brązu, tego najciemniejszego. O. Uuu, on jest taki mega ciemny. I dodam w zewnętrznym kąciku. Te cienie się same blendują. Serio. A już chciałam mówić, że bardzo żałuję, że w tej palecie nie ma czarnego cienia. No nie ma czarnego, ale ten jest tak ciemny, piękny, że nie potrzeba czerni. Mega. Myślę, że nawet kreskę można by było nim zrobić. No teraz sięgnę po prawie najciemniejszy brąz, Koka. I nałożę na dolnej powiece, ale w zasadzie tylko na zewnętrznej części, takim, <laughs> nie tym, takim maluszkiem i troszeczkę przyjadę przy samej granicy rzęs, żeby tutaj, no wiecie, tak podkreślić troszkę, złączyć. Tym samym pędzelkiem nałożę najjaśniejszy błysk w wewnętrznym kąciku. Tyle jeżeli chodzi o zabawę tą paletą na dziś. Jedno wiem, pięknie się blendują, łączą ze sobą i makijaż dzienny tą paletą to będzie czysta przyjemność. Cienie są lekko ciepłe, powiedziałabym neutralnie ciepłe, także piękne na śluby, ale na co dzień tak. No piękna jest, piękna. Teraz wytuszuję rzęsy i zrobię to poza nagraniem, a tusz, który będę używać, to niezmiennie tusz z Eveline i nazwa to Big Volume Oh My Lash i to jest tusz, który używam od kilku miesięcy. Wiele opakowań już zużyłam. Mój Numer 1. Rzęsy wytuszowane i muszę Wam powiedzieć, że nie do końca wiem, czy ten primer jest taki świetny. Przyglądałam się moim powiekom i tym, jak wyglądają cienie i nie widzę różnicy między tym, jak się prezentują cienie na korektorze czy innej bazie, ale będę jeszcze testować trwałość, bo może to, że nic mi się nie osypało, to właśnie zasługa tej bazy. Nie wiem. Jest dziwna. Bardzo dziwna. Czy dobra? Dam Wam znać za jakiś czas, ale no, z taką formułą się nigdy nie spotkałam. I jak oglądałam różne filmy w internecie, to wszyscy mają więcej tego czarnego na dole. Albo tak wyostrza kamera, bo widzę w podglądzie, że tutaj też kamera widzi, jakby to było bardziej ciemne. No, chyba to jest kwestia kamery. Nie wiem. Ale na żywo nie ma tak dużej różnicy między tą warstwą ciemną a jasną. Ale to tylko takie moje, wiecie. Jeżeli chodzi o usta, to mam trzy pomysły. Pierwszy to żywe, intensywne, mój ukochany fuksjowy taki kolorek. To jest moja ulubiona ostatnio szminka i to jest MAC Be Silly. Piękny kolor. Albo dwa nudziaki mam. Jeden trochę ciemniejszy. O, taki różowawy. I to jest Pink Plate. Nie wiem, taki. A mam jeszcze taki całkiem nude. O. I to jest Myth. I chyba nałożę ten Myth i dołożę trochę tego drugiego. Ładnie. Ale jasno bardzo. Ja lubię takie jasne szminki. I teraz dodam trochę tego Pink Plate. Dajcie znać, czy Wy też mieszacie kolory szminek, by uzyskać swój niepowtarzalny odcień. Ja bardzo często tak robię właśnie z nude'ami, bo mam albo bardzo jasne, takie korektorowe wręcz nudy, albo ciemne nudy. I fajnie można połączyć i stworzyć taki piękny kolor. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że ten różowy kolor też mnie kusił, tylko nie wiem, czy do takich powiek on pasował.
No cóż, wybrałam nude i tak zostaje. I to by było na tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o dzisiejszy makijażowy film. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Jeżeli spędziliście ze mną miło czas, a mam nadzieję, że tak jest, i chcecie wesprzeć moją pasję, to wciśnijcie kciuka do góry. Będzie mi bardzo miło i widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Pozdrawiam ciepło i do zobaczenia już niedługo. Buziaki. Pa, pa.